Nie jesteś tym, kim myślisz, że jesteś. I ten świat to nie jest świat, który ci się wydaje. Wszystko, czego cię nauczono, to kłamstwo. Od przedszkola do grobu prowadzą cię za rękę jak ślepca. Mówią ci: ucz się, pracuj, bądź grzeczny, nie zadawaj pytań, głosuj, umieraj. Ale nikt nie mówi ci jednego, że jesteś więźniem. Nie widzisz krat, bo są zbudowane z idei, z lęku, z programów zakodowanych w twoim umyśle. System nie potrzebuje kajdan. Wystarczy mu twój umysł, zamknięty, posłuszny, złamany. Bo niewolnik, który myśli, że jest wolny, nigdy nie ucieknie. Ale coś się zmienia, coś w tobie zaczyna pękać. Zaczynasz widzieć, zaczynasz kwestionować. Dlaczego świat jest zbudowany na cierpieniu? Dlaczego prawda jest zakazana, a kłamstwo nagradzane? Dlaczego rządzą nami ci, którzy nie mają duszy? To, co nazywasz światem, to teatr. Rządy, marionetki, media, manipulatorzy, szkoła, tresura, religia, program lojalności wobec oprawcy. To nie przypadek, to projekt. Projekt, którego celem jest jedno: oddzielenie cię od twojej prawdziwej mocy. Bo jeśli odkryjesz, kim naprawdę jesteś, system się rozpada. Zrozum, nie jesteś obywatelem, nie jesteś numerem, nie jesteś członkiem żadnego państwa. Nie należysz do tej gry. Jesteś suwerenną, wolną istotą, która została oszukana, zmanipulowana i uwięziona w iluzji. Ten Matrix potrzebuje twojej zgody, żeby cię kontrolować. Ale co się stanie, gdy powiesz nie? Gdy przestaniesz głosować na swoich oprawców? Gdy przestaniesz wierzyć w ich autorytety? Gdy przestaniesz karmić system swoją energią? Gdy przestaniesz walczyć o miejsce przy stole oprawcy? Gdy sobie przypomnisz, że możesz stworzyć swój własny świat? Nie szukaj Boga w niebie, bo jest w tobie. Nie szukaj zbawienia w systemie, bo jesteś własnym zbawicielem. To ty jesteś zagrożeniem dla tego systemu. Twoja pamięć, twoja świadomość, twoja moc. Nie czekaj na rewolucję, bądź nią. Nie pytaj, czy to możliwe. Stwórz to. Matrix upada, kiedy ty